Będzie drugi raz na pół roku.
Wyścig transform... <laughs> No nie, tak to jeszcze nie miałem.
O!
Dobra.
Okej. Spoko.
Także panowie, miło było was poznać.
A nie, bo tu jest ten. Od razu masz zamianę, więc no.
No masz tego z, z boostem, nie? Lepszy masz.
No.
A zostawię.
Też zostawię, bo widzę, że będzie Warlidek.
Czekaj, gdzie ja mam jechać? Jak to...
Aha, no fajnie. Super.
Czekaj, bo instrukcja jest niejasna. Mazu i utknął w Xboxie. Czekaj, jak ja tam wjechać? Czekaj, co?
Normalnie.
Wallride'em akurat, wallride'em.
Aha, faktycznie, czyli dobrze pojechałem.
Yep.
Pacjencji.
O, wybiło mnie na motorze na Wallride'zie, nie. No to motorem się nie da.
Okej.
O, ale ten model troszeczkę jest niespasowany, widzę.
Spoko.
Jest zrobiony, no.
No, bo przez górę wchodzi. Można się tam wyrąbać. Czy ja chcę to wymieniać? Yy... A pojadę jeszcze.
Mhm, mhm, mhm.
Trzeba gonić.
Gonić to ja muszę, jestem ostatni.
O shit.
Ale fajnie ten Sentinelek jeździ nawet.
Ale jest fajnie.
Ale wymieniamy.
On search. Dobra, dobra.
O, Ignus. Szkoda, że nie bojowy.
Cyclone, jedynka.
O, widzisz? Już wszystkie te uniwersa robisz. <laughs> Samochodowe.
Uniwersum. Oho.
Tamtym dwójkę, tutaj jedynkę. Mero.
Dobra, teleportacja widzę.
Dobra.
Teleportacja trwa.
Teleportacja.
Teleportację to...
Yy, a wymienię.
To kwaczorek zrobi...
Mhm, tak.
No nie przesadzę tam.
Co to? A, cały czas. No to zostawiamy. Jak można było zaryzykować.
To cały czas.
Może teraz zaryzykujemy.
Mm.
Może trafi się jakiś, nie wiem, opresor, Batman.
Nie ma.
Nie ma, nie ma.
Dobra, jedę tym Camaro.
Dobra, ryzykujemy. No dobra, źle zaryzykowane. To zostało. No to do dwóch razy sztuka. Zobaczmy.
Nic.
Dobra, w sumie też.
No to może do trzech razy sztuka.
<laughs> Mazu, bo przerąbiesz wyścig zaraz.
<laughs> Jeszcze bałem.
O, hok. A. A kurczę, że czekaj, znaczy krótko będę miał, okej, okej.
Z nim G T.
Kurczę, zbieram teraz pieniądze na...
Na co?
Kuźwa nie oddaję, żeby H S W zrobić Hakutu.
O.
Fajnie jest, fajnie.
Właśnie do premii.
Drogę.
Na, na, na próby czasowe, spoko jest.
No właśnie o tym mówię.
Tak.
Kotek mi wyszedł na jakieś na drogę, kurde.
Chociaż też myślałem, żeby te nowe autko właśnie mnie stuningować.
Ja kontynuować.
Ale to też H S W kosztuje milion. Nie mam pojęcia, jakim sposobem Janek ma za darmo. Miał.
Już nie wiem.
Jakieś cheaty włączył i...
No pierwsze H S W jest za darmo. No.
Ale Janek nie miał pierwszego.
Już to nie jest pierwsze, <laughs> nie wiem czemu. Bardzo, ale... Ale no.
No. Tyrus, okej.
IGNUS bojowy. Dobra. Nie zmieniamy.
O! Nie zmieniamy, okej.
Fajnie, fajnie masz, fajnie, fajnie.
Ignusie mi się podoba ten tył.
Fajnie się ma to bawić. Okej.
Ale masz siedem, dobra, może być, spoko.
On jest ładny.
No fajny, fajny, ładny.
No nie, trzeba zmienić, najgorzej.
No.
Chociaż? Może... Nie, dobra, nie muszę. Dobra. Ale teraz trzeba będzie. Panie!
Trax, okej.
Sekund, dobra, Jedynka sekund.
E, zostaw mojego baksa.
Nie, mój jest ładniejszy Trax. Niż twój.
Ładny, jest ładny, prawda?
No, zmieniamy.
Potwierdzam. O, Kigerek, fajny.
Okej.
Tylko że tak krótko, no ale ciul.
O Magio.
O, Magio.
Bo co dostanę? O.
Trzeba zmienić.
Co ja, dobra, może być. Aha, no bo ma tego.
Kurczę, jak mi odjechaliście.
Tak.
O, profesora jedynkę, no.
Bo profesora, do, profesora dostałem jedyneczkę.
No to fajne.
No.
Chętnie bym z tego też kupił. Chociaż nie wiem, czy się już opłaca. Kuźwa, jakiś gówno dostaje. Jaki...
Dobra, zaryzykuję, pojadę tym dalej.
Jeszcze tak daleko do kolejnego.
Szybki jesteś, szybki.
No dobra, to, to widzimy się na mecie w takim razie.
Okej.
Okej, to to pomacham ci chorągiewką.
Spoko. Tak.
Białą flagą.
Czy to będzie War Knight?
Mam nadzieję.
Możliwe, że tak.
Anis?
A nie. Z-, dobra, to wymieniam, wymieniam. Hmm. L M osiemdziesiąt siedem.
Nie!
No, spoko.
W sumie pytanie, w sumie jak i do was, jak i do widzów.
E! Tak?
Czy więcej wyścigów, czy może jednak więcej
No.
What? Padłem.
A
parkurów, czy tam...
Checkpoint. Ło!
Jak witam.
Uratowałem.
Ja tam wyścig lubię.
Witam, witam.
Ja tam się mogę ścigać cały czas. O, witam, witam.
Ale wyścigi to za nudne są.
Cześć. Fajne są, co chcesz od wyścigów, dobre są.
Aha.
Za nudne są wyścigi.
O.
Ty jesteś nudny, Mazu.
Nudny to jest...
No, no. A cool.
Tak.
Nie zbliża się do mnie. <laughs>
Weź go tam wydób.
<laughs> Spusiakował Janek.
O, N T T. C F moje.
Dobra.
Dobra, no to nie zmieniamy.
Okej, sto dwadzieścia jeden, okej.
Kuźwa, trzydzieści sekund już mam do was straty.
Pipistrello.
Yep.
No, dwadzieścia pięć, ale to już szczegół.
trzydzieści.
Czekaj.
Mm.
Uuu, ma tego masz, ładny, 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 ładny.
Sentinelek, okej. No.
Um, mogę...
Dobra, to mi się bardziej podoba.
No, teleportacja w ścianę, okej.
Uuu, okej, dobra, czekaj. Spoko, spoko.
Toreador.
Wiem, zmieniam ci.
No to jest mi...
O, mam twojego cyklona jakby co.
No jest, okej, może być spoko.
O nie.
Co masz? O, jakieś gówno. Okay.
Tak.
Dobra, Toreador.
Ale i tak na buście lecimy, także będzie w miarę porówno. Dobra, git.
I w ścianę.
O, zmiana, okej.
Yep.
No co...
To dostałem, o Boże.
Ta, tam P G T.
Oj.
Czy ty masz...
Oj, to masz gorzej, nie?
No, na deszczu?
Ale już zmiana.
A, tu, tu X M R, okej.
Epic G T. O kurde, szybki jesteś fest.
Okay. Czy ja chcę zmieniać? A lecę.
Ja zmienię.
Vigero.
Tampa G T, no super.
<laughs> To taka wymiana
Ja ci ja mam.
Powtarzacie się tam.
troszeczkę.
O nie, o nie, o nie, dobra, git.
Firebolt.
Ła!
O,
Kuźwa, przyciski. Kontrolka! No działaj! Shift!
Shift!
Oj, chyba
No, kuźwa, takie, jakie to jest intuicyjne.
No fest, <laughs> akurat.
Ja klikam E.
E jak E.
X. E, X klikam.
X E.
Dupa.
X. X D.
Znaczy to jest pół mapy lecimy, co jest?
No to, to, to.
Zarobiste.
Okej.
E! Za shift.
Dobra. Radziu.
O, chłopca ma Rages.
Okay. Moje nawet. Fajnie, fajnie.
Zamieniłbym się Mazu z tobą <laughs> teraz.
Hmm? Teraz to co możesz. W ścianę wlecieć.
Co to jest za skręt?
<laughs> Prawie wleciał.
Żebym wyrobił fajnie.
Hydra.
Nie no. Chłop hydrę został. No nie, <laughs> nie chcę tego gówna. Nie chcę.
Laser.
Okej, dobra.
Do góry, jeszcze do góry nogami, no kogoś boli. Pierdziele.
O sole mio.
Jedziemy, nie robię, no.
Mazu. Ja ci solo w oku jestem.
Co?
Kuźwa.
O, jesteś soła.
Nie!
Do wody!
Nie!
Do wody!
Kurde.
Boże, uratowane.
Już tak widziałem, jak on do wody leci.
No, no, no!
Poczekaj, Michael gdzieś leci.
To będzie łódka?
Gdzieś odleciał.
Łódkę mamy, okej.
Palę się, palę się.
Oj, mayday, mayday, mayday.
Mayday, mayday, pali się, pali się.
No łódka będzie, no.
Kuźwa, nie, chyba nie dolecę.
Ja pi... O kurde.
On jakieś tam prawo-lewo robi, ciśnie.
Ja tu walczę o przeżycie teraz.
O tak, Sterling! Nie, za krótko!
Skill test?
O, wymieniło mi samolot, nice. Skill test?
Ale bym się śmiał, jakby ci ten <laughs>
No.
Dobra, tutaj.
został ten sam. No dobra.
Nie, wymienił, nowy mi wymienił akurat.
Tutaj.
Ja by ten sam został. To by było śmieszne.
Bez kitu.
Boże. No nie wiem, Mazu, nie wiem.
Ja bym się śmiał.
No, nie wiem, nie wiem, jak tam się bawisz. Long pin, dobra, long pin może być.
Dobra, wszyscy na łódkach jesteśmy.
Speeder. Tak, tak.
Yep.
I jestem połowy. Mam dwanaście sekund strat do Janka i dwanaście zysku do Michaela, więc no.
No.
Nie podoba mi się to.
Masz dla mnie dziesięć.
O, odrobiłem.
Mi się też to Mazu nie podoba.
Ale Michael też odrobił.
No.
Ale Michael może.
Long, Longfina dostałem.
Ale fajnie, też chyba teraz mam.
Też chyba teraz mam.
Jest bardzo nieskrętny.
Ponton.
O, ponton.
Ponton w teorii szybki jest, to...
Anton?
Ponton. Ponton, tak, ponton.
Nagasaki jakiś tam.
Phantom?
Ja mam nadzieję, że to nie skończy się na wodzie, bo uciekacie mi trochę.
Panton, no.
Dobra, znów longin.
Co ja dostałem? Co to jest? A, speeder, aha.
Ale jak nie traf.
Um, fajnie. Popchnij mnie.
Weź go, bo... Nie.
Kuźwa!
A, super.
<laughs> Na duchu! Dobra.
Jakie gówno to jest, nie mogę, no. To jest gówno ta gra.
Co to zostaje z tym samolotem?
No, znowu nie chciałem, super, super, no.
Co jest?
No bo Łodek jest...
Janek!
O, fajnie, super, super, no.
Łodek.
Fajnie, fajnie.
A, jeszcze nie, nie dość, że mnie wyhamowało, nie dość, że mnie wyhamowało, to jeszcze mnie obróciło, okej.
Łodzi jest mało w G T A. Ciekawe, czy jest szansa na, na Sea-Sharka, żeby zdobyć.
No, o Jezu. Tam dwa razy zatrzymało, także pozdrawiam, pozdrawiam.
Może. No jeszcze taka szansa jest.
Nie ma kur...
A, nie, to nie.
O Jezus, co się dzieje?
Znowu Longfin.
Problem.
I tam, tam.
Janek, Janek, bo mi się nie dogadamy.
O, gdzie tam?
Jak Janka na ska-, Janka na skały zabrało.
G T A.
Mhm.
Znów ponton mnie też.
Aha, no i chyba po dwadzieścia sekund przewagi nagle, to super, super.
Uciekł, no uciekł, uciekł.
Fajnie, fajnie tam.
Znowu Longfin.
Fajnie, fajnie, no, fajnie, fajnie.
Przypomnę, że wy to mieliście trzydzieści sekund przewagi do mnie. Więc no teraz...
No super, ale no to R N G, no hej.
No to teraz dajcie mi zrobić przewagę.
A miałem farta, bo mnie zatrzymało, no.
A! Ale mnie wyrąbało na tym busie.
No i dobrze, że cię zatrzymało. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej cię zatrzyma, no.
Ten, ten, dobra, dobra, mi ten bus nie oddał.
Tak samo jak i twój zespół.
Też nie, też nie.
Mam nadzieję, że jeszcze bardziej zatrzyma.
Aha, super, super.
Taki Mazu się nie mył jest.
Jak cię wystrzało?
Dzisiaj, dzisiaj Mazu jest bardzo miły.
Co jest?
Dzisiaj Mazu jest zadowolony.
Zadowolony, tak?
Co super, ja nie jestem.
Mazu jest tak zadowolony, że aż chce mu się płakać z radości.
Aha, piękna sprawa, no, no, fajnie, fajnie.
Aha. Co, co żeś odwalił?
Kuźwa.
No weź już te łódki, kurde, nie chcę się tym płynąć już, no ile można.
Chyba ląd mamy.
No to już nie ma.
Chyba już ląd mamy, no.
W dupie. O Jezu, Majkulek.
Oj.
O Jezus, czemu jesteś na dachu moim?
Uwaga!
Podwieź mnie, Janek, podwieź mnie. Yy. Dobra, ty lecę na lewo.
Dobra, dwa co? Okej, fajnie, fajnie.
O, ale, ale, ale
Virtue. Rapid G T.
No, już tam do mety jedzie, fajnie, fajnie.
Wy macie boosta.
no tak narzekał, tak narzekał.
Vigilante! Takie!
Aha.
<laughs>
Wagner.
Turismo Classic.
What? Aha.
Tampa.
Barierka mi wychowała, super.
Tampa.
Kitty.
Woodlander.
Hakucz, Hakucz Jack.
Fajnie, fajnie.
Vigilante.
<laughs>
Monster City.
Torero.
Super, super, no, fajnie, fajnie.
Za szybkie są te zmiany.
No, strasznie szybkie.
Torero.
Dobra.
Brioso. Dobrze, że są tak szybkie zmiany. <laughs>
Fajnie.
Ale poszerzone widzę. Opresor!
Oddaj. Oddaj gnoju opresora.
I samolot.
Co? Znowu?
Znowu. Bestra.
A. Tylko żeby mi coś fajnego wylosowało, bo już mi się nie chce tym Stirlingiem latać.
Pyro. Zjadłem pyrę.
Dobra, może być Bestra.
Laser.
Mo Molokot. Mol, mol, Molokot? Okej.
Monopol?
Kot?
Monokot.
No, no kot.
Monopol.
To jest
No jest Stirling. Nie. A jeszcze muszę, muszę się obrócić?
Tak. Ojej.
Może.
Problem, nie
Ojej, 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 ojej.
Nie!
trafiłem. Problem, rozbiłem się.
A pier...
Pilot zawodowy.
Zgubiłem checkpoint.
Co?
Dobrze.
Dobra.
Czemu tym akurat, no?
Nie, nie, nienawidzę tego samolotu. No czemu drugi raz mi dało ten sam samolot? Dlaczego drugi nogami muszę tym latać?
No bo musisz.
Autor tej mapy był pijany, ewidentnie.
Nie ma.
Tak, no, prawda.
O, Hakuczu. Drak może być. Nie no. Autor tej mapy był zarąbisty.
O. Dobra, miop. Zostaj przy miobie.
Nie.
Miobie. A. To co zostałem?
Diagant, super, super.
Długo. Długo co zostałem. Euros. Zmieniam, zmieniam.
Euros fajny.
Tak.
Nero.
No G T A San Andreas.
No, tak dupa.
Zmieniam.
Jeszcze tak wygram.
Nie! Tylko nie łódź! Tylko nie łódź! Dlaczego odpaliłeś łódź?
Tak? Łódź?
No nie, łódź mi odpaliło, no. Mi się przyciski mylą.